Eee, dobra.
To wyślij po prostu i się będzie ściągać w międzyczasie.
Wiesz co, ja jutro...
Ściągnij se tego Foxit Readera, człowieku, ciągle ci trzeba to wysyłać, no.
Ja będę ten... Eee, jutro miał czas, chwilę, to przeglądam wszystkie karty.
No dobra.
Poustalamy różnice, tak? Ale generalnie to ty musisz dbać o swoją kartę postaci. Albo zacznę naliczać podatek od uzupełniania kart.
dziesięć pedeków od wysłanej.
<laughs>
Hello.
To taniej niż na Poczcie Polskiej, zwłaszcza że Poczta Polska gwarantuje tylko dotarcie z osiemdziesięciu.
A co, Poczta Polska rabuje pedeki? Słodki Jezu.
<laughs>
Więc...
No tak, jak wysyłasz coś Pocztą Polską, to się starzejesz automatycznie.
Hmm.
Ale poważnie, tam to iluś procent, on ma chyba siedemdziesiąt pięć procent na to, że przesyłka dojdzie.
E, dobra.
Hmm.
Ja słyszałem o osiemdziesięciu. Taką anegdotę ktoś mi opowiadał, że stał za e, jakimś facetem w kolejce i facet tam zadaje pytanie, przepraszam, jeśli wyślę listem poleconym priorytetowym, to jakie są szanse, że ten list jutro będzie u adresata? osiemdziesiąt procent. No dobrze, a, a jakbym wysłał powiedzmy tylko priorytetowym? osiemdziesiąt procent. Dobrze, a zwykły list? Nie, nie, pan nie rozumie. Jest osiemdziesiąt procent szans na to, że ta przesyłka w ogóle dotrze.
No, dokładnie. No, oni są fajni po prostu.
Okej.
Już ściągam Foxit Readera.
Ja jest,
<laughs>
O,
ja jestem gotowy, możemy zaczynać.
Ja mam ci gotów, moczym panie.
gra.
Eee, krasnoludzie, mikrofon.
Gra.
O, super. Jest już świt. Jest bardzo jasno. Chmury przerzedziły się kilka minut temu i przestał padać śnieg. Choć wszyscy nań narzekali, teraz tego żałują. Ulryk po gonitwach z wilkami postanowił odpocząć i pobawić się pogodą, więc dziś im wyżej jest słońce, tym jest zimniej.
Magnus, choć jest na służbie ledwie od dwóch godzin, ma dość. Mroźny wiatr zmienił jego twarz w wielką, purpurową bryłę lodu. Do tego, bo Magnus jak zwykle założył kolczugę, trzydzieści kilogramów żelastwa wysysa z niego ostatnie resztki ciepła.
trzydzieści kilogramów to co ja mam sobie zbroję płytową?
Bez przesady, Rapo.
Tak. Eee, no ile kolczuga waży?
Ale żeś teraz stary przegiął, ja pierdolę.
dwadzieścia trzydzieści kilo.
Co ty?
Chyba...
E, e.
Chyba...
Co ty, człowieku?
Pe- pełna zbroja płytowa waży mniej niż to.
Okej.
No.
Dobra, to, to niech będzie, że waży mniej. To, to nie ma znaczenia, tak? Targa na sobie kupę żelastwa.
Mm.
A żelastwo przy ciele w zimie jest bardzo ciepłe.
A ja to noszę na, bluzie, na bluzie i tak dalej.
No, jasne.
Ale mimo wszystko ciągnie.
No.
Mm. Masz radiator na sobie.
<laughs>
Dosłownie.
E, twój oddział kończył właśnie rąbać zapas drewna na dziś, gdy dobiegło cię wołanie.
Mhm. Kto tam się drze?
Sierża... To gdzieś z muru. Sierżancie, tam, proszę spojrzeć, tam, na dole! Jakiś murowy woła do swojego dowódcy.
No patrzę. Mhm.
On wskazuje coś tam na dole za koszarami, no i, i zaraz są odkrzykiwane jakieś, ktoś coś do niego woła tam na murze, co zamieszanie się robi. Nie rozumiesz kompletnie z tego, co oni tam e, wołają. Jednak Tileańczyk, bo to jest e, żołnierz Tileańczyka, już po chwili spieszy na dół w towarzystwie dwóch ze swoich ludzi.
Mhm. Mhm. Mhm.
W nie mniejszym pośpiechu, kierując się przez plac, na którym tam swoją robotę robicie,
Mhm.
e, opuszcza garnizon.
Ale to nie jest mój żołnierz, tak? Bo ja trochę nie skumałem.
Nie, no to jest ten sierżant, z którym e, się tam kumplowałeś, tak?
A. Aha, aha, aha.
Twoi żołnierze właśnie kończą rąbać drwa na opał.
Aha, no dobra.
Za murem, znaczy za murem garnizonu, tak?
No.
Po chwili e, słyszysz e, całą serię obcych słów,
Mhm.
ale jako że jesteś żołnierzem, to masz taką specjalną profesję, to znaczy taką specjalną umiejętność, e, zrozumienie przekleństw. To są przekleństwa. Po tileańsku.
Mhm.
Tak nie wiesz, co on woła, ale e, woła bardzo niewybrednie.
No to nakazuję swoim ludziom dalej rąbać drewno i idę zobaczyć, co tam się dzieje.
No okej, wychodzisz sobie e, za ten mur. W ogóle e, strażnik e, e, przy bramie jest taki trochę zaskoczony, nie? No ale skoro e, przed chwilą...
To znaczy wiesz, ja chcę popatrzeć przez drzwi, co tam się dzieje w ogóle, bo on, on, on zbiegł z murów Tileańczyk.
No to jest, wiesz, taka brama, nie, to jest brama drewniana, tak? Ty musisz wyjść przy, na, zew- na zewnątrz, ale strażnik ten w ogóle w ogóle, chyba został przed chwilą zrugany, jak coś tam się ten, tak?
Aha. Mhm.
Więc wychodzisz bez większych problemów, bo tam powinieneś coś wspomnieć o jakimś celu i innych takich bzdetach.
Mhm.
Eee, no a ten strażnik stoi tak pod tym, tym pierdzielony, tilańskie ścierwo, coś tam, coś tam, nie? No i ten.
Mhm.
Jak ty przychodzisz, to w zasadzie miał minę, że jest gotowy na kolejną porcję rugania, więc po prostu cię przepuścił.
Hm. No to patrzę, co tam się w ogóle dzieje.
Okej. Oni, ty, widzisz tylko jednego z żołnierzy, gdzieś tam na lewo za garnizonem i on stoi przy e, załomie muru, zakręcającym do, do muru obronnego.
Mhm. Mhm.
I, no a po śladach widzisz, że oni w trójkę tam poszli za ten załom.
A powiedz mi tak, czy ja mogę na przykład tak wyjść z garnizonu, żeby sprawdzić, co się dzieje i o co chodzi? Czy znowu dostanę zjeby za to?
E, wiesz co, jeśli dzieje się tam coś poważnego, e, to ten, to nie będzie żadnych problemów.
Mhm.
Ale jeśli przekupka tam stoi,
No dobra, to idę tam, tak szyb, przyspieszam kroku, idę zobaczyć.
ok,
Słuchaj, poczekajcie chwilkę, ja tutaj zrestartuję ten program nagrywania, żeby się odświeżył.